Dzień dobry, witajcie. Po małej jakby przerwie na kanale, taka lekka posłucha ostatnio była, był mały urlop, w każdym razie wracamy już do normalności. Pora nadrabiać materiały, więc zaczniemy sobie od niemieckich pancerników, które gdzieś tam zapowiedziano, w międzyczasie pojawiły się ich parametry, więc staram się je dzisiaj omówić. Nie będę ich omawiał wszystkich, bo WG ostatnio olewa, trzeci, czwarty, w sumie piąty też, ale my sobie od piątego mniej więcej zaczniemy. Tak mniej więcej jakie są moje zdania. Ogólnie cały koncept linii to dostęp do torped o dużym zasięgu, duża ilość dział dodatkowej o wysokiej celności, niska wykrywalność, dostępna sonda hydroakustyczna, podobna do tej z niemieckich krążowników i dostępny sprzęt eksploracyjny, szybka grupa naprawczo-ratunkowa z przyspieszonym czasem przeładowania w porównaniu ze standardową. Gdzieś tam tą trójkę, czwórkę ominiemy, piątka. W sumie to jest problem WoWsa, można powiedzieć, że brakuje nam jeszcze kilku klas okrętów. Mamy to podzielenie na bo krążownik to krążownik, pancernik to pancernik, bo tutaj w zasadzie te pancerniki to tak nie do końca są pancerniki. To były tak zwane battle cruisery, trochę bardziej okręty liniowe, jak dobrze pamiętam, proszę mnie poprawić, jeżeli się mylę. W każdym razie przydałaby się nam dodatkowa klasa pod takie właśnie linie, no ale cóż, mamy jak to mamy, WG nie chce gry utrudniać. Piąty tier, 47 600 HP, opancerzenie 19 mm, 4 podwójne 305, standardowe niemieckie, zasięg ognia 16,3, 850 metrów, wylotowa to jest na OBK-ach, na APB-kach mamy 5 metrów szybciej, PPK 8300, 24 sekundy przeładowania, maksymalny rozrzut to 185 metrów, Sigma 1,6. Uzbrojenie dodatkowe to jest 12 pojedynczych 150 na zasięgu 5 km i 8 pojedynczych 88 na 5 km. Obrona przeciwlotnicza, szału tutaj wielkiego nie ma, jedna eksplozja, także tutaj jakoś... No ale to jest piątka, więc szału tutaj raczej nie będzie. Maksymalna prędkość 26,5 węzła, promień skrętu 740 metrów, czas przestawienia 113,3. Wykrywalność z powierzchni 12 km, wykrywalność z powietrza 19, tak, 9,7. No i mamy R-kę oraz naprawkę. Szósteczka w sumie bardzo podobna. Można by powiedzieć, że trochę takie same są obrazki, czy mi się wydaje? Nie, różnią się trochę. Ale w każdym razie jest bardzo, bardzo podobna. Tutaj mamy już 25 mm na dziobie 52 300 HP, 4 podwójne 350 już, zasięg 16,6. Tutaj mamy 10,5 tysiąca już na PPK-ach, 28 sekund przeładowania, 187 metrów rozrzutu, Sigma 1,6. Dodatkowo to jest 14 pojedynczych 150, które mają już zasięg 5,6 km i 8 pojedynczych 5,6 km 88, bo w sumie z tego co widzę to kadłub jest chyba taki sam, identyczny, różnią się tylko nadbudówkami, no i główną artylerią. Tylko że mamy już prędkość maksymalną 28 węzłów, promień skrętu 780 metrów, czas przestawienia 114 sekund, wykrywalność 13,2, czyli większa, no i z powietrza 10,3. Mamy za to R-kę, naprawkę, no i już nam się pojawia tutaj sonda, zasięg torped to 3,8 wykrywania, zasięg wykrywania okrętów 5,5 km.
Siódemeczka też ma, nie, tu już mamy 380, mamy też 25 mm na dziobie. Bardzo mnie zastanawia ogólnie, bo wiecie, no bo tak naprawdę to opancerzenie to jest głównie dziób i rufa, tylko że jest bardzo ważne. Bardzo ważny jest układ tego opancerzenia, bo tu już widzę, że będą miały pas pancerny, który będzie trochę lepiej opancerzony. I kwestia tego, jaki będzie jeszcze pokład, jakie będzie opancerzenie pokładu i jaki będzie układ cytadeli i tak dalej, więc na razie ciężko, bo tym pancerzu wygląda to, ten pancerz na papierze obecny wygląda średnio, ale zobaczymy, jak to wyjdzie, jak one już się pojawią. Próbowałem jakoś w plikach wygrzebać, ale jeszcze chyba ich nie ma w plikach, więc kontynuujmy. 380, zasięg ognia 18,6 km. No już na PPK mamy 10 900, 204 metry rozrzutu, Sigma 1,6 dalej. Jeżeli chodzi o, tutaj się już pojawiają wyrzutnie torpedowe, dwie poczwórne, 533, bardzo, <laughs> bardzo niemieckie, 13 700 obrażeń, 10 km, prędkość 50 węzłów, czyli w sumie torpedy prawie jak z niemieckich dedeków nowych. Czas przeładowania 110 sekund i mamy tutaj wykrywalność torped 1,2 km. Zawsze to tam coś puścimy, czymś się pobawimy. Uzbrojenie dodatkowe to są 6 podwójnych 105 o zasięgu 6,3 km i 12 pojedynczych 150, które też mają 6,3 km zasięgu. 1800, szansa powołania pożaru 10. Szkoda, że wartości penetracji nie podali. Czy to będzie też tak bardzo po niemiecku, czy oni jeszcze nie zdecydowali, jaka ta dodatkowa będzie miała. Jaką będzie miała penetrację. Pelotka, tutaj już mamy całkiem ciekawie, bo średniego zasięgu 168 stałych uszkodzeń, dalekiego zasięgu 130, eksplozji salwy mamy aż 5, spoko, strefa działania od 3,5 do 5,2, czyli maksymalnie 5,2, to jest siódemka, to tutaj ta pelotka już coś tam nam postrzela. 28 węzłów, promień skrętu 810 metrów, czas przestawienia steru 14,5 sekundy. Wykrywalne z powierzchni 15 km, wykrywalne z powietrza 9,7. Pamiętajcie, że to, co tu omawiam, to jest jeszcze bez kapitana, modułów i tak dalej. Mamy oczywiście R-kę, mamy grupę naprawczą i sondę hydroakustyczną 3,8 na 5,5 km. Ósemka, która wygląda trochę, <clears throat> jakby to powiedzieć, dziwnie. <laughs> To jest taki trochę science fiction. Tu widziałem tam już memy w internecie. Mamy opancerzenie 27 mm. No właśnie to jest to, o czym mówiłem, te 27. Tutaj powinno być już 32 mm, ale tutaj dosyć spory jest ten dziób, bo myślę, że ten pas pancerny to będzie gdzieś tutaj. Więc no zobaczymy później. 3 razy 2, 406, 19,1 zasięgu kilometrów, czas przeładowania to 25 sekund, 30 obrót i maksymalny rozrzut 209 metrów, Sigma 1,7, tu już Sigmę trochę poprawili. 62 900 HP to nie jest wcale tak źle, on jest w sumie taki turbo mały się wydaje, <laughs> dziwnie wygląda, jestem ciekaw, jak będzie wyglądał już bezpośrednio w porcie.
Wyrzutnie torpedowe, dwie poczwórne 533, w zasadzie, otóż mamy większą alfę, 16 533 i zasięg 12 km, prędkość została taka sama, ładowanie takie same i wykrywalność też taka sama. Uzbrojenie dodatkowe to jest 8 podwójnych 105 w zasięgu 7,6 km, tutaj już mamy i 4 podwójne i 4 pojedyncze 150, 7,6 km. Ale tutaj widzę, że te 150 mają mniejszą szansę na pożar, bo to jest 8%, a tam było 10, chyba że coś tam się w międzyczasie pozmieniało. Brona przeciwlotnicza, tutaj mamy też już fajnie, bo stałe uszkodzenia na krótkiego zasięgu to jest 357 uszkodzeń, średni, nie, przepraszam, daleki 161, czyli średniego zasięgu nie będziemy mieli. 7 aż eksplozji w salwie, to bardzo dużo, jak na pelotkę, 1400 uszkodzeń od eksplozji, 5,2 km maksymalnego zasięgu. Maksymalna prędkość 31 węzłów, to już jest spoko prędkość. 820 metrów promień skrętu i czas przestawienia steru 15,3. Wykrywalność z powietrza 11, a wykrywalność z powierzchni 15,3 km. To jest nawet niezłe kamo. RK, naprawka, sonda hydroakustyczna 4 na 6 km. Ładunki 3. Dziewiątka, to samo, 27 mm. Zresztą kadłub jest bardzo podobny do, widzę, ósemki. Niewiele się tutaj, chociaż tutaj te płyty pancerza jakoś się dziwnie nakładają, więc możliwe, że tu będziemy już troszkę poprawione opancerzenie, bo przydałoby się. Zasięg ognia 19,5 km, 4 podwójne 406, w zasadzie parametry bardzo podobne do ósemki, 212 rozrzut maksymalny, 1,7 sigmy. Torpedy tym razem mamy 4 razy 4, czyli 4 wyrzutnie o parametrach takich samych jak na ósmym tierze. Dodatkowe uzbrojenie to 10 podwójnych 105 w zasięgu 8 km i 6 podwójnych 150. Całkiem, całkiem, całkiem ciekawie. Pelota 350 stałych na krótkim, dalekiego 200 i aż 8 eksplozji w salwie. No nieźle. Eksplozja to 4470. Nieźle, nieźle. Ciekaw jestem. 32 węzły prędkości, promień skrętu 840 metrów, czas przestawienia steru 15 i 4, wykrywalność z powierzchni 15,6, wykrywalność z powietrza 11,8. RK, naprawka, no i hydro 4 na 6, to już jest to bardzo dobre hydro. No i dziesiąteczka wygląda całkiem miał, podoba mi się. <laughs> 4 podwójne 420, zasięg ognia 21 km, czyli w sumie tak trochę kremlinowo. Co my tu mamy? Pepeki 12 950, czas przeładowania 28 sekund, będzie można go jeszcze zbić. 217 metrów rozrzutu, Sigma 1,7. Torpedy identyczne jak na, nie, 13,5 km, przepraszam, czyli jest lekka zmiana, jak na dziewiątce. Uzbrojenie dodatkowe to jest 12,2, 12 podwójnych 105, 8,3 km, 8 podwójnych 150, też 8,3, to i trochę tej dodatkowej tutaj jest, czyli jestem jak reszta parametrów, bo to jest bardzo ważne. Obrona przeciwlotnicza, krótki zasięg 340, średni 119, długiego 231, czyli coś tam sobie postrzela. Aż 9 eksplozji w salwie, wow, 1540 z eksplozji. Wow, czyli nieźle tam ta dodatkowa będzie pruła z w górę. Nieźle, nieźle. Stałe uszkodzenia może nie są jakieś turbo duże, to są powiedzmy trochę powyżej średniej, ale aż 9 eksplozji, będzie ciężko wymieniać te flaki. Zwłaszcza jak się połączy. A jak się je połączy. Maksymalna prędkość 34,1 węzła, promień skrętu 970 metrów, czas przestawienia steru 16,1 powierzchni, wykrywalność 16 km, czas, tak, wykrywalność z powietrza 13 km. Mamy R-kę, naprawkę i sonda hydroakustyczna. O tym pancerniku pogadamy sobie w innym materiale. Tutaj mówimy tylko o niemieckim. I teraz tak, to co mówiłem w trakcie materiału. Koncept może nie jest wcale taki zły, tylko że ja mam dwie uwagi. Po pierwsze, <laughs> gdy wychodziły włoskie pancerniki, to koncept był taki, że mają mieć super dodatkową, będą okrętami turbo do walki w zwarciu. Skończyło się, że Włochy muszą się trzymać na swoim maksymalnym zasięgu, żeby robić najlepsze uszkodzenia. Więc no, także jeszcze się wszystko dowiemy. Dwa, to jest to, co mówiłem w trakcie, wszystko zależy od układu opancerzenia, bo te 27 mm troszkę straszy, bo przydałoby się, jeżeli okręt ma być do walki w zwarciu, to przydałoby się te 32 mm, żeby nas te duże kalibry poza Yamato nie overmatchowały, więc no to jest bardzo ważne, jeżeli chodzi o okręty do walki w zwarciu, ale ta manewrowość wygląda całkiem przyjemnie. Zobaczymy, jak się będą sprawdzać działa, no i przede wszystkim <laughs> zobaczymy, jak to się będzie sprawdzać po wejściu do gry, no nie? Bo myślę, że zanim wejdą do gry, to jeszcze ich czeka sporo zmian. Dla mnie najważniejsze w tym momencie jest to, żeby ta dodatkowa nie dostała żadnego nerfa, a może nawet jakiegoś małego buffa, bo w końcu będzie coś do zabawy na blisko i to mi się podoba. Chociaż wypluję te słowa, bo z tego tak samo się cieszyłem przy włoskich pancernikach i co zrobili, to zrobili, nie? Czyli zabrali nam tą dodatkową, która wygląda obecnie mega, mega biednie niestety. A tutaj niby mówią, że ta bateria będzie o wysokiej celności. Zobaczymy. Ogólnie zapraszam na Warshipy. Tutaj zawsze Havok, w ogóle dzięki Havok za przetłumaczenie, zawsze devblogi bardzo szybko przetłumaczone się pojawiają, więc możecie śledzić też co i jak to w WoWsie. Ja dziękuję Havokowi, że mogę korzystać i mogę wam czytać po polskiemu na newsy. No cóż, dajcie znać w komentarzach, co myślicie, jakie są wasze odczucia. No to co? Czekamy. No, myślę, że na niemieckie pancerniki sobie jeszcze długo poczekamy, bo jeszcze Holendrów nie wprowadzili. Znaczy mamy wczesny dostęp, zanim ich wprowadzą, to jeszcze ze dwie aktualizacje, potem są jeszcze radzieckie lotnie, gdzieś tam w międzyczasie te podwodniaki w końcu. Także ja obstawiam niemieckie pancerniki koniec roku, początek przyszłego roku. Co najmniej, co najmniej. Dobra, dziękuję pięknie za obejrzenie tego materiału i trzymajcie się, hejo. Pa, pa.